Witajcie, gwiezdne dzieci. Nowa czytanka z serii Era Wodnika. Nadchodzi globalna zmiana. Kochani, zaczęło się już odliczanie do rozpoczęcia nowego okresu ludzkości. Nadszedł już czas przygotowania do zmiany trwały przez wiele dziesięcioleci. W tym czasie miała miejsce seria kosmicznych wydarzeń, które spowodowały zmiany energii na wielu poziomach. Zbliżają się globalne zmiany, a ich zwiastunami są niezwykłe zjawiska naturalne, które pojawiają się coraz częściej. Z ludzkiego punktu widzenia to, co my teraz przeżywamy, może wydawać się przerażające, a nawet tragiczne, bo wszystkie warunki społeczne zaczęły się psuć, w wyniku czego zmienił się zwyczajowy styl życia. Nowa rzeczywistość nadejdzie tak szybko, że nie każdy będzie w stanie pokonać barierę psychologiczną oddzielającą stare od nowego. Dawny sposób myślenia jest przestarzały, a na jego miejsce zbudujemy lepsze i wydajniejsze społeczeństwo. Jesteśmy w środku zbiorowej przemiany energetycznej, która ma wpływ na wiele spraw, na nasze fizyczne ciała i trójwymiarowy świat wokół. Musimy być gotowi na zmiany, które zmuszą wielu ludzi do opuszczenia ziemskiej sceny i zmuszą do strachu przed takimi wydarzeniami. Jednak dusze światła poinformowane o tym, co dzieje się teraz na Ziemi i od dawna przygotowujące się do przejścia, zaakceptują te zmiany, bo rozumieją, że bez nich przekroczenie granicy pomiędzy starym a nowym światem jest niemożliwe. Ludzie zmienią zwyczajowe miejsca i sposoby życia. Na miejsce starego systemu finansowego przyjdzie nowy, oparty na sprawiedliwej dystrybucji, a nie na przywłaszczaniu sobie światowych bogactw przez małą grupę. Ten nowy system finansowy przyniesie dobrobyt i będzie atrakcyjny dla tych, którzy go szukają, i zniszczy fałszywe obietnice starego, skorumpowanego systemu. No czas najwyższy. Władza polityczna w wielu krajach ulegnie radykalnej zmianie, a nowymi władcami państw będą ludzie o nowym sposobie myślenia, ludzie, którzy będą szanowani za mądrość i zdolności zapewnienia wolności i pokoju wszystkim żyjącym stworzeniom na ziemi.
Autorytarna kontrola, ograniczenia i nadużycia odejdą do przeszłości. Wszystko to stanie się możliwe, ponieważ wibracje ludzi gwałtownie wzrosną, inaczej nie będą w stanie przetrwać. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć i akceptować ten fakt, że nasza rzeczywistość i ta, z którą przyjdzie nam się zmierzyć, przewyższy wszystko, co możecie sobie wyobrazić. Nowy wymiar to stan, w którym intelekty i emocje, umysł i serce są jednym, w którym możemy żyć w harmonii, w pokoju i miłości ze wszystkimi istotami. Cudowny dzień nadejdzie i musimy być na niego gotowi. Błogości wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę. Ale pogodna dzisiaj czytanka. Zdrowia wam wszystkim.